Hello everybody, nazywam się Kuba Barański i zapraszam na wspaniały program Na żużlu pytamy. Pozdrawiam.
Na żużlu pytamy, my dzisiaj gdzie jesteśmy, Ola? W Lublinie, nie? Tutaj nas zawiało.
A nie w Krośnie?
Nie, jesteśmy w Lublinie. Tutaj jacyś mistrzowie świata, tacy, tacy śmieszni w sumie, zabawni. Będą jeździć z reprezentacją Polski, oczywiście żużlową. Ktoś wygra, ktoś przegra, albo będzie remis, to wtedy nikt nie wygra, nikt nie przegra. Wszyscy będą szczęśliwi, a my będziemy im przeszkadzać i zawracać tyłki. No i coś z tego wyjdzie. Dzisiaj żużel na trzeźwo widzę.
<laughs> Wyjątkowo, wyjątkowo. A do czego pijesz?
Ja nie piłem, ty piłeś. W Toruniu.
Nie, to...
Ty, ja się, ja się znam, widziałem cię.
Tak było, tak było, tak było, ale ja wiesz, ja prywatnie to tam nie szkodzi.
Dobra, gdzie jest ten stary Kevlar? Ten piękny taki, jak miałeś, jeżdżąc pile.
Spalony w piecu.
Zimno, zima się zbliża, trzeba palić już.
Oczywiście i dlatego w piecyku zawinąłem to i spakowałem i spaliłem.
Jesteśmy tutaj z Gregiem Hancockiem. Gregu, troszkę się przytyło, nie?
A, troszkę.
Po mistrzostwie świata co nie służy?
Mistrzostwo świata, duże pieniądze, duże jedzenie.
Nawet w Toruniu.
Tym bardziej w Toruniu.
Toruń ucieka.
No i tak, zaraz się zacznie, że pokryjamu.
Nie, to, to już stare, nieśmieszne.
No mnie bawi, bo ja z Zielonej Góry.
Będziesz dzisiaj śpiewał po zawodach piosenkę tego pana tutaj, co się kręci, pana Cugowskiego?
Kogo?
Nie szkoda?
Nie, szkoda to jest taki samochód w Czechosłowacji.
Dobra, już nie cuduj, nie wymyślaj, tylko trzeba po prostu jechać, a nie głupie głupoty tylko w głowie.
Trzeba, wiesz, pościemniać trochę, żeby ktoś widział, że wiesz, że się starasz troszeczkę.
To są kocie ruchy.
No, no, wiesz, trzeba, pozory trzeba przytrzymać trochę.
Dzień dobry, dlaczego ten pan z tyłu się panu do dupki dobiera?
Takie są zwyczaje telewizyjne
Ale tylko u was, czy w każdej stacji telewizyjnej?
tej stacji. Bo dźwięk zaczyna się tam.
W dupce? Cugowskiego, z Budki Suflera.
Nie znam piosenek jego, a takich, takich wszystkich. Ale jeśli byłaby jakaś zabawa, to chętnie bym tam zaśpiewał.
Znaczy, no bo jest taka jeden z większych hitów właśnie pana Cugowskiego, to jest piosenka Znowu w życiu mi nie wyszło.
A to mi na razie wychodzi.
Kto dzisiaj wygra ten bieg?
Ej, ważniejsze jest chyba, kto go ukończy. No i ważniejsze, żebyśmy przejechali cało i, a, no i przypomnieli sobie, jak fajnie kiedyś było.
To prawda, że Klaudia się specjalnie przewróciła, bo nie chciała dzisiaj wystąpić?
To prawda.
Jak to jest być trzeci w duecie Ani Mru Mru?
Dobrze, bardzo dobrze, dlatego że jakby e, za tym, że jest się przy tym duecie, e, idzie cały splendor, a jakby nie dotykają mnie inne wszystkie sytuacje związane ze sławą.
Ale z Olsonem no nie będzie ciężko wygrać chyba, nie? On zrobiony już jest.
Nie no kurde, o co to jest kawał zawodnika, nie? Pamiętamy przecież to naprawdę fajny chłopak.
Wreszcie się wziąłeś za siebie, nie? Z aparacikiem.
No spoko, spoko, no a byś mógł umyć zęby.
Co?
Faktycznie się nie myłeś rano. Nie myłeś się rano, tak jak mówiłem.
Śmierdzę?
No tak trochę ci z ust.
Ale, ale czym to wali?
Takie nieumyte zęby, no.
Dzisiaj kto wygra? Wy czy tamci?
No tamci, no kurde, no i...
Bo mają Miśkowiaka w składzie.
Też.
Taki oszust, nie? Niby Polak, a poszedł do Mistrzów Świata.
No widzisz, no. Co zrobisz, no.
Lans na sukces. Powinien tam jeszcze w ogóle Szczakiel pojechać.
No już chyba nie.
My sobie chodzimy, nagrywamy takie różne dziwne, być może śmieszne, być może nieśmieszne rzeczy, a tutaj właśnie sobie siedzi Rafał Darżykiewicz oraz Krzysiu Cegła-Cegielski i sobie komentują ciekawe, jakie dzisiaj głupoty wymyślą. Krzychu Cegielski w ogóle jest mistrzem tego wszystkiego, bo co tydzień jest w innej stacji. Słyszałem, że on ma w ogóle tezę, że się nie jeździ na dwa okrążenia, tylko na dwa strzały takie przed startem, dwa razy po sto.
No, no każdy ma jakiś swój sposób.
Nie, w życiu. Tam są sami porządni, kultur kulturalni ludzie.
Stary Dudek znowu zaczepia.
Tak, no wiesz, parcie na szkło.
Cały Sławomir, nie?
Tak. Taki wiesz, taki lovelas delikatny. Widziałem wczoraj na, wiesz, te kocie ruchy widziałem.
To prawie jak, jak, jak młody, nie?
A który to jest młody? Bo za, tak dużo o nim mówią, a...
Czyli dupy nikt nie zawraca na mieście.
Dupy nikt nie zawraca, robię sobie zdecydowanie mniej zdjęć, nie mam z tym żadnych problemów, nie muszę się ukrywać. E, robię siku tam, gdzie chcę, nie martwię się, że ktoś mi zrobi zdjęcie, opublikuje w jakimś tam kozaczku, pudelku, także to jest doskonale schować się za plecami kolegów.
Skąd masz taki patent na kasku, bo ty nie masz zrywek, tylko masz takie tam główienko przed, przed sobą. Kto takie coś miał jako pierwszy?
Zenon Kasprzak, Polska, dziewięćdziesiąty rok.
Na pewno?
A nie wiem, Hans Nielsen może w Pile?
Pewnie, że tak, Hans Nielsen właśnie w Pile.
Później miał Zenon, bo ta szybka jest lepsza, bo ten pierwszy strzał tego syfu niedobrego z toru jest yy, na tej szybce, a nie idzie ci w oczy.
Taki słaby, on tam w tym roku jakiś rok konia miał, wszystko wygrywał, ale na drużynowym Pucharze Świata tych dziecioków, tak jak wcześniej powiedziałem, niestety, srebro tylko, wstyd, nie?
A właśnie... Wiesz, no... Porażka pełną gębą. No co zrobić? No nie ma...
Nie powinni w ogóle do, do kraju wracać, nie? Z tych Czech.
Nie. Smażony ser przez cały rok i, i zostać tam.
Pan nie chciał zacząć kariery żużlowca?
Nie, ja kiedyś jako dziecko wywróciłem się na rowerze, a już wszystko, co e, ma silnik, e, z samochodem jakoś sobie udało mi trochę poradzić, ale motocykl zdecydowanie jeszcze... Oni ponoć jeżdżą tylko w jedną stronę, to też mi się w głowie nie mieści. W głowie by mi się zakręciło, ja nie lubię chyba.
Jak będziesz miał tyle lat, co tata twój, też chcesz mieć taki duży brzuch, czy nie?
No już, no nie, będę się starał nie mieć, ale mamy to w genach chyba, że tak przytyję chyba jak on, ale no będę się starał jak najdłużej być tak jak teraz.
Slim fit.
Slim fit.
Tak jak ja.
Pozdrawiam kibiców w Gorzowie, w Lesznie, no i w Pile, nie? Bo ty jesteś z Piły to.
A w Tar- z Tarnowa?
No i też z Tarnowa, bo dużo też kibiców po meczu, po finale przyszło do mnie i mi gratulowali, przepraszali za tamtych kibiców, no ale co zrobić, takie jest życie.
Jechaliśmy tutaj e, do Lublina, w Toruniu nas zaczepił pan, jechaliśmy właśnie na trasie, pana zaczepił, taki właśnie z, z Gruszki, e, woził tam beton. Pozdrawiamy pana z Gruszki, co? Pozdrów osobiście.
Nie wiem, o co chodzi, ale no pozdrawiam Gruchę.
No w drugą stronę potem, po czterech okrążeniach w drugą.
Chyba że tak, no ale to... Dobra, to może kiedyś spróbuję, ale ja do wszystkiego dojrzewałem i do studiów, i do dzieci dosyć późno, także mam jeszcze trochę czasu. W końcu jestem młodym człowiekiem, czterdzieści pięć lat.
Czujesz się tak troszkę jak, nie wiem, Lionel Messi na przykład po tym fajnym zwycięstwie dzisiejszym?
No, biorąc pod uwagę mój wzrost chyba, bo on jest też niski, to, to, to pod tym względem tak.
Cześć, jak masz na imię?
Eee, my name is Janusz.
Your name is... A Janusz, co tutaj robisz, Januszu?
Eee, jest Janusz i jest Jawidelec.
On ma czterdzieści pięć lat? Ja myślałem, że dwadzieścia trzy.
Tak. Żeby tak większość kobiet myślała, no ale co zrobić?
Ale dlaczego się tak spiąłeś, że na ciebie gwizdali? Przecież fajnie, fame taki, kurde, jak cię nie kochają, to nienawidzą, ale zawsze jakaś fajna, pozytywna emocja następna.
No na pewno gwizdy czasem mobilizują, bo chce się jeszcze bardziej się pokazać, ale no na pewno jest to niemiłe, nikt nie chce mieć gwizdów, no ale nie udało się wygrać mistrza Polski, wygrał lepszy Janek i, i nic nie zrobię.
Jak to nie? A propos gruchy, walisz czasami gruchę?
O ja, no nie, po co?
No nie wiem, na przykład.
Mm. Dawno tego nie robiłem.
Gdzie ty mieszkasz? Pod Tarnowem chyba, nie?
Ja pod Tarnowem, tak jest.
Czy jesteś ze wsi?
Tak, jestem ze wsi i, i wcale się tego nie wstydzę. Wręcz jestem dumny, że e, ze wsi chłop wyszedł i gdzieś tam potrafi na motocyklu jeździć.
Ja bym na przykład, wiesz, jakby gwizdali, bym buziaczka wysłał do kibiców, kocham was, pozdrawiam was wszystkich, naprawdę, tak mogłeś to rozegrać.
No to by na drugi dzień zaraz była kara e, do zapłacenia, więc wolałem milczeć i nic nie mówić.
Czyli jak byłeś mały, to też jadłeś hormony wzrostu.
<laughs> No. Nie wiem, czy, czy świadomie, czy nie, ale na to wygląda.
Patrz, dupeczki na ciebie czekają.
To na ciebie.
Na ciebie.
Co ten, ten zarost, podejrzewam, takiego D'Artagnan troszeczkę. E, u... <laughs> Bo widzę, że ty byś chciał się uśmiechnąć, <laughs> ale nie możesz.
Dlaczego się śmiejesz?
<laughs> Głupio ci się śmiać sam z siebie?
No.
No, zauważyłem. <laughs>
A to prawda, bo chłop ze wsi może wyjść, ale wieś z chłopa nigdy.
No to prawda, <laughs> to prawda. Przyznaję się. <laughs>
Ty jesteś taki troszkę wiochmen.
Tak, tak, jestem.
Takie dziwne swoje zwyczaje.
Kryję te właśnie, no wisz i tak dalej.
A co, w butach też masz słomę?
<laughs> A, nie tylko w butach, w skarpetkach też jest. <laughs>
Co tam?
A, dajcie spokój.
I jak dzisiaj, dzisiejsze zawody ci się podobały?
Spoko, było bardzo fajnie.
Było fajnie?
Tak.
Żeby ciepło było, izolacja fajna.
Tak jest, teraz akurat jesień idzie, także czasami nawet liści trzeba poupychać również.
Pamiętam, tak kiedyś tam zaczynałeś, taki malutki byłeś. Hak miałeś podwyższany, czy nie?
Miałem, miałem, miałem przyspawany podwójny i nie mogłem nogami sięgnąć, a jak się zatrzymywałem, to, to bywało, że się przewracałem z motocyklem na lewą bądź na prawą stronę.
I Jasiu Michaelis musiał ci pomagać.
Częściej, częściej na lewą. <laughs> Ja, ja się musiałem podnosić.
Co kiedyś w Pile zrobiłeś?
Yy, a, mistrza Polski?
No.
Aha, no tak, no, no, no. A i raz palce złamałem w tamtym roku.
A rzeczywiście, ty, w I M P? Półfinał?
Tak, tak, jechałem podczas jazdy, gdy Tomka Chrzanowskiego wyprzedzałem, zahaczyłem paluchem i wygięło mi go w drugą stronę i złamało, nie mogłem dojechać do parku maszyn.
Objechałeś Nikiego Pedersena nawet, nie?
No widzisz, właśnie nie, nie. Właśnie nie, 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 nie wygrałem z nim.
Czyli to jego wina.
Nie, nie, moja, bo żem, moja, bo żem się napalił i za szybko.
Jego. Żem?
Tak, no widzisz? <laughs>
Wioska wyszła, dobrze, oddajemy go do studia. pięćdziesiąt jeden trzydzieści dziewięć. Takim rezultatem zakończył się e, dzisiejszy mecz. Polska wygrała z drużyną e, Mistrzów Świata. Mistrzowie Świata sobie nie poradzili z arcypiekielnie dobrymi Polakami i polegli. E, wszyscy się ścigali, jeździli i, i robili jakieś głupie triki, a my właśnie sobie tak.
Chcieliśmy mu przeszkodzić. Chcieliśmy tobie przeszkodzić. Co się tutaj dzieje?
Co tu się dzisiaj dzieje?
Co tam?
Setka jest i, i
Polska, Ukraina, to ten mecz dobrze trafiliśmy?
Co tam?
wszystko ok. Pokażcie, z której strony jest subskrybuj. Z której?
Z prawej. No.
Tu? Chyba tu, ale ja się nie znam na tym.
Krówkę.
Ja w ogóle nie wiem, o co ty pytasz.
A ja też chcę krówkę, halo.
A to masz,
Można krówkę?
My też chcemy, tak,
falubazową.
Falubaz?
Falubazową. My jesteśmy z Leszna, ale kibicujemy.
My jesteśmy z Leszna, ale...
Dobrze.
My jesteśmy z Leszna, ale lubimy Falubaz. Dziękuję.
Dobrze, to po tej stronie subskrybuj? Nie po tej. Po tej subskrybuj. Ostatnio się pomyliłem dwa razy. Po tej subskrybuj. W podpisie będzie link do naszego Facebooka, tam lubcie, a my oddajemy głos do studia!